Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Minecraft Party! Dokładnie tak. Pomyślałem sobie, że nagram sobie party, z tego względu, że po prostu muszę coś sobie teraz, nawet na szybko, nagrać. Zeszeliłem 100%, jestem genialny. Muszę sobie coś nawet na szybko nagrać, po prostu, z tego względu, że no po prostu, no muszę sobie nagrać, tak, żebyście mieli na dzisiaj odcinek. Pomyślałem sobie, kurde, jest piątek, tego party strasznie, strasznie dawno nie było, bo po prostu jakby nie miałem takiego, nie wiem, pomysłu na to, nie miałem ochoty na party. Pomyślałem sobie, kurde, spróbuję. Tylko tym razem po prostu, żeby nie było. Problemu z, wiecie, rywalizacjami i tym podobnymi, to po prostu sobie to zrobię w ten sposób, że będę sobie grał z randomowymi e, ludźmi, po prostu i, i, i tak myślę, że będzie ok. Tak więc, jeżeli się cieszysz, że jest party, to zostaw łapkę w górę. O co cię mogę więcej prosić? To będzie dla mnie wystarczający dowód na to, że po prostu się cieszysz, że jest Minecraft party. Tak więc, cóż. Pierwsza gierka wygrana, bo ta gierka w sumie nie jest jakoś super trudna. Tu zobaczymy, czy bez. E, bez Verteza po prostu, czy, czy będzie. Wystarczy muszę sobie włączyć nadbloki. <noise> bo nie ma dźwięku nadbloków, tak więc zobaczymy, czy jeżeli nie ma Verteza, czy będę w stanie być po raz pierwszy pierwszy. Chociaż może nie po raz pierwszy, ale, ale po prostu pierwszy tutaj, bo jednak zazwyczaj tu są takie problemy, że po prostu y, mamy y, takie, takie wiesz, no takie takie, takie prędkości tutaj y, zawrotne, że no po prostu jakoś nigdy nie mogę tego wertesa, wyprzedzić. Ja nie wiem, jak on to robi do dziś dzień. Po prostu to jest dla mnie secret, nie do rozwikłania. Ale jak widzicie, jak, jak nie ma. Tutaj gości z ekipy naszych tutaj profesjonalistów, to w sumie ci ludzie nie są aż tak dla mnie wielkim wyzwaniem, jakoś jestem w stanie ogarnąć tutaj, ktoś mi proponuje sojusz, ja się nie sojuszuję, nieważne, pierwsze miejsce się udało, no i, no i tyle. Zobaczymy ile gierek ogólnie uda się wygrać, nie ma dużo osób, więc powiedzmy, że nie powinno być problemu, tutaj może być problem, bo się za mną rzucą z tego względu, że wygrałem już kilka, kilka gierek. Okej okay. Eeeeeeeeeee uh, Okej okay. Oh shit! Shit! Okej, okay. wow, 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 wow No nie! udało no mi się, prawie uciekłem, ty Tak. W dupę się wsadź ten sojusz jeszcze dopiero pisał, pi, pisał mi sojusz, tak? To był on, to był na pewno on, tak? Czekaj, jak coś... Tak, Cypek, no i Cypek mnie zabił. To ja dziękuję za takie sojusze, Kuźwa, nie? Tu pisze sojusz, sojusz, a tu ta na, na, nagle co? Nagle kurde problem, tak? Nagle mnie zabijasz. W dupę się to wsa. dlatego mówię, ja się nie będę z wami sojuszował. Wiedziałem, że tutaj przegra w tej grze w sobie, bo ale z dupiem totalnie, bo byłem w stanie uciec i albo go, go zabić, albo mogę zacząć rzucać po prostu śnieżkami. Nieważne. Dwie gry wygrałem, jestem zadowolony. Ten odcinek nie będzie jakiś super długi, bo pomimo tego, że to jest taki powiedzmy mini powrót party, to po prostu mam dzisiaj niestety mało czasu i nie mogę sobie zrobić super długiego odcinka. Dlatego też po prostu ten odcinek będzie trwał tyle, ile będzie trwał. Ale trzecie miejsce, spoko, podium, jest tak, w sumie na taką ilość osób to jak już nie jest trudno podium. Smoke Monster, zobaczymy, czekajcie, muszę szybko na odbloki włączyć. Mam włączony. A! Jockbox na no bloki. Dobra, już nie zdążyłem. To już tutaj wyskakuje szmoczek. I ogólnie jest z tym problem. Także trafiłem tutaj na kilku... Na kilku widzów. W sensie przynajmniej tacy, tacy którzy mnie tutaj po prostu kojarzą. Będzie Janusz Gamebor po, po prostu w tym momencie. Zobaczymy, czy uda się coś coś, coś zrobić. No to, to nie jest trudne. Najtrudniejsze są te takie wiadomo... O te łoto, te łoto Właśnie, właśnie te. Okej. Okay. Jakoś, jako, jakoś poszło. Jakoś poszło. Dwóch graczy zostało. Czy, czy, ty gościu szybciej zginiesz, czy ja? No dobra, udało się wygrać, także spoko. Ja sobie szybko tutaj włączę tylko bloki jobboxy, bo to jest bardzo istotne tutaj, bo odliczanie jest po prostu e, włączone wtedy, tak dokładnie? Czekaj. Tak, ty, ty, ty. I teraz co, zbieram sobie śnieżki ogólnie i ogólnie spierdzielam. Okej. Okay. Atakujemy tutaj, czy ktoś mnie atakuje? Tak, już mnie ten kuźwa gnój atakuje. Ten, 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 kurna, co chciał? Sojusze, chciałeś sojusze. W dupę se wsadź swoje sojusze. Niea! Niea! O, dobrze, dobrze, taką podkopuję, a ten mi podkopuje tego, Dobro, o, elegancko, czarny. czarny. o, ja czarnego zabiłem, tak jest, o to chodziło. Teraz ciebie jeszcze zabiję i będzie okej. Okay. Chodź, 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 chodź. Czemu ja mam lagi, halo? Pan Arbuzik ma lagi, nie podoba mi się to. Kurde, Nie! Nie! Yes! O ee! Muah! Pięknie, ładnie, a mnie zachciał Chciał zaatakować, no kur... nie chciał zaatakować Mordy kopane, chciał mi zaatakować Luj jeden, cholerny, chciał mi zaatakować Zbierdzielę ode mnie Jop! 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 Jap, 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 wow woł, wow, z kosem trochę, tak nie za bardzo. Ooooo, jest, udało się, tak jest, udało się, przed JNS-em -J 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 byłem. O kurde, tu będzie ciężko. Wajpałty, wajpałty, A całkiem fajnie mi się nagrywa party, tak, tak samemu, w sensie mam mniejsze problemy z ludźmi ogólnie, w sensie, w sensie... Bo wiecie, my jak gramy z ekipą, to wszyscy jesteśmy na bardzo podobnym poziomie i tam bardzo ciężko znam się ze sobą, powiedzmy, yy, gra, w sensie, rywalizuje, a tutaj gram sobie teraz, o kuźwa macie jak ja to zdupiłem, tutaj gram sobie wtedy sam yy, i, o, co mnie znowu cofnęło, lol, gram sobie sam po prostu i jest zupełnie, A co ja robię, no nie mogę się skupić na, na bieganiu, cicho, za szybko, wygraj ktoś w końcu, bo już mnie męczy to. Nie, mów, nie mówcie, że nikt nie może tego ukończyć, nie? Tak długo? No, znowu mnie cofnęło. Seriously! Ukończ to, ukończ to. Cypek. Bo zaraz jeszcze. Ich Przecież ja już miałem tyle okazji, żeby ich wyprzedzić. I to jest w ogóle śmieszne, nie? No i patrz, i cofam mnie na. Ty, to jest coś spierdzielone, ty. Ja tam ewidentnie przez to przeskakuję i tam znowu cofa, nie? Że ludzie nie mogą też z tym poradzić. What the fuck! Co jest? Co? Halo. E. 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 <laughs> nie, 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 rozumiem tego. What? <laughs> Istniejące połączenie zostało gwałtownie zamknięte przez zdalnego hosta. Nie ma Minecraft party! Nie ma! Wydupiło! <laughs> nie wierzę w to. Ja, Pitole, serio! Czekaj! Weźmy se tu, wipeout. To był ten wipeł, co nie? Ten drugi. A dobra, teraz będzie King of the Hill. Bez kitów wydupiło totalnie z serwera, nie, nie wiem co się stało w ogóle. Dobra, zobaczymy, czy ktoś będzie miał knockbacka. Czy, czy nie nogbaka? tylko tego takiego? Nie. W sensie nie nogbaka. tylko właśnie nie. Y, anty antyknoka w sensie. Ty, ale oni się we mnie fokusują wszyscy. Nie mam takiej osoby nic do powiedzenia, to jest po prostu w tym momencie antyczłowiek dla mnie, nie? Po prostu... Cześć, ja się na niego sfokusuję teraz. Proszę bardzo, chcesz fokusa? Proszę bardzo, proszę bardzo, chcesz fokusa? Proszę bardzo, ja ci tak się sfokusuję, stary! Ja umiem się fokusować, nie bój się! Ja się umiem fokusować! Oj, ja umiem! Ja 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 cię, za, ja cię zatłukę na śmierć tym patykiem. Ty myślisz, że co? Że ty jesteś jakiś lepszy czy coś? Ja się nie uważam za lepszego, nigdy nie uważałem, ale ty się w tym momencie uważasz za lepszego. Co, we dwójkę się chcecie klepać? Proszę bardzo! Możemy się we dwójkę klepać, nie ma problemu. Ja się mam, kurde, was bać, kurde? Że was was tłukę, kurde? Nawet jak zamknę oczy, to was tłukę. Ale mnie denerwują no. no chodź, czekam na TNT, jak najbardziej. Ja was rozdupię, ja was rozdupię. Jak tylko będę miał TNT, to was rozdupię. Nie dasz mi TNT? A, to mi nie dasz, Aaaa udałeś dałeś mi TNT, dobrze Chodź, Cypuś, chodź, aaa, dobra, to to weźmiemy W takim razie, tego pana U, Teraz weźmiemy sobie Cypka, myślę, za cel Bo czemu by nie, siema, Cypek, co tam u ciebie Jak, jak tam życie ogólnie pojeść Bo ja cię bym ogólnie zabił, nie? U, dobra No i teraz został ostatni Pan Arbuzik, siema, pan Arbuzik Co tam? Nie dajesz mi tego, a ja ci, a ja ci oddam Łu, gigi, no pan buzik ze mną wygrał. No, było było ciężko, było ciężko. Ale oczywiście, widzisz, na gram solo zawsze się zdarzy jakaś jedna osoba, która po prostu będzie mnie denerwować. No i co zrobisz? No, no nic nie zrobisz. La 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 Ruszyłem się! Nie! Za szybko się ruszyłem, zdupiłem totalnie, nie? la... la, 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 la. Kurde. <laughs> Jak żDI po prostu no? Już, byłem, już bym to dawno wygrał, nie? Na spokojnie po prostu bym to wygrał. To się, to się ruszyłem dosłownie o taki o taki milimetrek no milimetrek się ruszyłem po prostu, nie? I w tym momencie no i no, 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 no i nie wyszło, no Dobra, te cztery gry jeszcze, nie no tak pociśniemy do końca, mówię, dzisiaj ten odcinek ma być na tyle krótszy, że po prostu na spokojnie sobie mógł wlecieć jeszcze na tą 13.30, żebym ja zdążył to wszystko wrzucić, żebym on się zdążył przetworzyć, byście znowu nie mówili, ej, czemu taka słaba jakość, bo jakiś jest długi materiał i, i, i ja go wrzucam tak prawie, że na, na ostatnią godzinę, to YouTube go nie zdąża przetworzyć. Mój internet zdąża go wrzucić, ale YouTube nie zdąża go po prostu przetworzyć, dlatego też po prostu tak to wychodzi, że, że, że po prostu, yy, no że po prostu tak. Taka sytuacja, nie? Rozumiecie o co chodzi, mam nadzieję, nie? Ty ty ty, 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 ty. Ja tu se stanę. Albo tu se stanę. Albo tu se stanę. A bo tu se stanę. Albo tu se w ogóle stanę. Ole zdupiłem. Gdzie jest jakieś, tu jest białe pole? Albo już nie ma tego białego pola. O oh, fuck! Wpadłem dupa. Trzecie miejsce. Zdopiłem, bo poszedłem na taki róg, gdzie tam już w ogóle wszystko czerwone było. Nic mi nie wyszło, nic mi nie wyszło, nic mi nie wyszło! LJ, ja to twój! Nie interesuje mnie, ja to twój! Sfokusowałeś się na mnie, jestem na ciebie zły, wluj, nie? O, tak powiem, tak se zarymuję. He, he, he. O, siema. Tam jest zombie. Okej. Okay. Bronimy się, bronimy się, bronimy się, tak. Bronimy się przed zombiakami. Tu skakuje. Pa, pa pa. pa Nie udało mu się, dobra. Trzeba uważać. O, o, o. A, no, jeszcze mnie cypek za. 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 tego. No i na pierdziele, Tu to się schowa. Mogę no, jeździć z tej serio? Wow, to jakoś prędkość dodaje? Fajnie by było. Nawet nie wiedziałem, że jest taka opcja jedzenia tego steaka. Niam, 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 niam. Tam kogoś widziałem. A może i nie widziałem. Gdzie jest ostatni. Nie, jeszcze trzech typów jest w ogóle. Wow! What the fuckie co? Waka maka fo, e. Tam ucieka ostatni typ, po prawie. Mam cię! Oh yeah, oh yeah Nie wygrałem, ale, ale się udało Tak zrobić ten, dobra jeszcze, o nie O nie Nie, he he On się na mnie sfokusuje, bo ja go zabiłem, mein god la, Ui Spierdzielam są W piździet On mnie zabiję. Ha ha ha. ha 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 Nie dam się Nie dam się Nie dam się hi, hi, hi. Hi, hi, hi. Wow Wszyscy się na mnie fokusują, co wy Kudźwa, tak nie można! To jest nie fair! To jest niesprawiedliwe Spierdzielam Spierdzielam

Kurde miałem go miałem go już prawie, nie? Ja się tu schowam, mi nikt nie znajdzie he, he. Oni się zabiją A ja się potem wykończę w zwycięzce I będzie okej okay. Nikt mi pleców nie robi? Chyba nie Tam skacze se ten Dobra, lecimy tędy Lecimy tutaj, łoty Okej, okay, mamy to. Łoł, wow, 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 lag. Okej, okay, to jest ostatni. Ta jest, ostatni. A ty... Chodź tu. Ajajajaj. Aj, aj, aj. Jezus, napiłem go, kurde! Mua! Pięknie, ładnie, elegancko. Ostatni Kordet. Uuu uh. Nowy ten Horse race! O kurde! O kurde! To nie wiem gdzie tu lecieć w ogóle. Nie znam tej mapy. Wow! Wow! Co? Nie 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 nie! nie Kurde, tu można było tędy! Fuck! O się zaklinowałem! Wow, wow, wow! Wow! Czekaj, bo ja tu nie znam w ogóle trasy! F5, god Gdzie to w ogóle idzie? Czekaj, bo muszę tu dogonić jeszcze. Tam można było górą, tak coś myślałem, tak żeby nad. O Jezu, slalom, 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 slalom! Fuck my life! Co to jest? No F5 mi się wyłącza, to jest głupie. Dawaj, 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 dawaj Co to jest? Holy motherfucker Jololo A tu jest już meta, dobra, trzeci. O ile ja gdybym się tam nie zablokował, może bym jeszcze nadgonił, ale już kurde, co to było w ogóle ty? Dobra, spróbuję tutaj zrobić. Jeżeli uda się do dorwać czerwone ławce, to będzie dobrze. Jeżeli nie, to nie. To po prostu się sfoku sf sfokuje się. Tam są czerwone. Nio! Nioch! Nioch! Okej, to na razie na tyle. Nioch. Miach, tam jest czerwona, ciur, wydopiła w kosmos. Dwójki, dwójki, trójki. szózka szózka tróstka, moje. Kurde, zabrał mi. Dawaj, dawaj, dawaj. Tam jest, widzę, widzę go, widzę go, widzę go, widzę go, widzę, widzę, mojej. Jest, yes! dobra, mamy to. Tutaj, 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 moje, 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 pyk! Elegancko, tutaj lecimy, lecimy, lecimy pyk! <ossible controversial Luck> Okej, okay, lecimy, lecimy tutaj, tu, tu, pyk! Okej, okay, lecimy teraz tutaj, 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 tutaj. O, dobra. Ale jeszcze 63 punkty. Uuu, w sumie polski arbuzik prawie był za mną, dobra. Wychodzimy do Huba. Huby. Okej, okay, elegancko. Teraz idę w piździe, że mnie nikt nie znalazł. Bo mi zaraz będą... Sz, będą mnie śledzić. Dobra, tak więc słuchajcie, to było to będzie na tyle w tym odcinku. Dziękuję Wam serdecznie za jego obejrzenie. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Taki powiedzmy mini powrót yy, party ogólnie. W sumie nie nawet jeszcze taki krótki odcinek, bo prawie 20 minut już, więc, więc mam nadzieję, że Wam się taki odcineczek jak najbardziej spodoba, więc jeżeli tak, to oczywiście zapomnijcie wstać łapki w górę yy, i następny razem ewentualnie może faktycznie z ekipą sobie pociśniemy, ale na razie kurde LJ Soro master na samotne wędrówki, przygody lecę sobie, tam jakieś kurde magiczne Co to kurde jakaś ryba jest? Latająca ryba. Minecraft party i latająca ryba. Co to To, to, jakoś, to, jak, to, jak, to jak latająca ryba? Bo jakaś głowa smoka albo coś takiego wygląda. A tu mam w ogóle dziurę. Dziura do nicości. Ja w tą dziurę skoczę. I to tyle ode mnie. Trzymajcie się. I do następnego odcinka. Pa, pa. Ginę normalnie. Czajcie to! Zginąłem na Minecraft party. Zginąłem na Minecraft party autentycznie zginąłem na Minecraft Party, no to jest impossible po prostu, tak więc no to tyle ode mnie tym tym ostatnim powiedzmy akcentem. Do widzenia, trzymajcie się, pa. pa.